Siema. Teraz coś powiem. Jest dłuższy filmik, co nagrałem, ale teraz to stawię na shortsa. Będzie link. O coś chodzi. Tam pewien pan Mateusz Ostrowski przedstawił się jako makler. Nie wiem, czy to się o ubezpieczeniu, ale ja tego czegoś takiego kurwa nie zgłaszałem. Więc sorry. Mnie to nie obchodzi, kurwa. Więc do mnie kurwa jeszcze raz nie wydzwaniaj, bo ja tego kurwa nie zgłaszałem. Jak nie pasuje coś, to ja zgłaszę, że naruszenie danych osobowych nastąpiło. Przede wszystkim jeszcze znajdziona są stalkingu, bo już wyzwania nie, a nie jestem kurwa Chrzanowski. Moje nazwisko zaczyna się na literę B jak Bartek. Więc ja nie będę od ciebie odbierać telefonów, więc do mnie nie wyzywaj człowieku. Ja nie jestem tą osobą, czyli Chrzanowskim nie jestem. Kościół ogarnie się, przestań kurwa ćpać, może się obudź, zmień cyfry sobie telefon, popatrz sprawdź. Ale mieć cyfry, kurwa człowieku. Bo ja cię teraz cię kurwa po prostu pozwę na policji, bo tyś mój numer używasz i zgłaszasz mi jakieś kurwa dupne zgłoszenia, których ja ich nie robiłem, kurwa człowieku. Ogarnij się, kurwa, nara.